Witajcie kochani w drugim lipcowym wtorku z 30. Dzisiaj zdrapencja z numerem 4. Ja mam to zdrapcie tak po kolei, ale wiecie, może zobaczymy, na tym zwrocie nie pozostaniemy. Jakaś korona się pokaże. No jestem też ciekawa, co wy wybierzecie na społeczności na sierpień. A to mamy 14, 13, 10, 32 i 22. A tu 33, dwójeczka, 21 i 31, 15, 12, 34 i 19. Dwa kolejne rzędy, 26, 23, 28, 14, 25, jedynka, to nic nie ma wygranego. Trójeczka, jedenastka, szóstka, 16, no i tu mamy dziewiątkę i siedemnastkę, niestety tu nie mamy nic. <clears throat> Nie wiem, czy tak po kolei będą wygrane. Klucz i pierścień, banknoty koniczyna, diamenty banknoty, banknoty waliza, walizka moneta, walizka sztabka, banknoty klucz, pewnie to będzie pustak, moneta i sztabka. Ostatnia gra, ale podejrzewam, że to będzie pustak. 150, 200, 5000, 2 miliony, 200, 5000, 3 dyszki, 3 dyszki, dadzą 3 dyszki, 2 miliony, 50 tysięcy. No nie. Pierwszy raz w życiu wygrałam w tej grze. 3 dyszki. Fajnie. No zobaczcie, 30, 30, 30. Zdrapencja z numerem 4. Ale jaja. No, no fajnie jest. No sypią się zwroty, no ale dobre, lepsze zwroty niż nic. No super, C, C, C. Jak najbardziej zdrapka jest wygrana. C, C. Jeszcze tego numeru do Ale dobra, gdzieś się tam odnajdzie. No zobaczcie, jeszcze raz Wam to pokażę. 30, 30, 30. Bardzo rzadko się wygrywa w tej grze. Ja już po prostu stwierdziłam, że nie wygram nic. No a patrzcie, jest zwrot. Dobrze, kochani. Ja już się z Wami żegnam, czyli takie te wtorki w miarę optymistycznie, to pewnie piątka i siódemka będą puste i będziemy na 50%. Dobrze, kochani, to już się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do kolejnego. Pa!